Wcześniej zabrakło woli politycznej, wyobraźni?
Myślę, że hasłem przewodnim, które towarzyszyło pierwszym latom, czy pierwszemu dziesięcioleciu, czy pięcioleciu III Rzeczpospolitej, było hasło wybierzmy przyszłość. Jeżeli wybiera się przyszłość bez korzeni, no to w związku z tym można niejako o przeszłości, o historii zapomnieć, a tym samym zapomnieć o bohaterach, czy też traktować ich jako pewien taki dodatek fasadowy, który się stawia.
Takie trochę żywe pomniki, ale tak no.
Żywe pomniki, które się odkurza przy okazji rocznicy 1 sierpnia, 1 września, czy tego typu rocznic historycznych. Natomiast my pamiętamy, że powstanie warszawskie, powstańcy warszawscy są dla nas ważni nie tylko 1 sierpnia, nie tylko przez 63 dni, ale każdego dnia w roku. Tak samo jak wszyscy weterani, tak samo jak wszyscy kombatanci. Ale moim zdaniem wynika właśnie to ze zmiany myślenia o tym, czym jest naród, czym jest polska historia. Ja tutaj często staram się w tego typu dyskusjach przywoływać słowa świętego Jana Pawła II, który nauczał nas, że historia narodu to jest następujące po sobie, to są następujące po sobie pokolenia. One poddawane są prawu mijania, prawu śmierci, to jest oczywiste, ale łączy je te same wartości. Odchodzą pokolenia historyczne, ale przekazują kodeks wartości współczesnym, a współcześni, jak mówił pięknie święty Jan Paweł II, muszą następnym pokoleniom przekazać dobro wspólne, czyli ojczyznę. Jeżeli tak podejdzie się do historii, jeżeli tak podejdzie się do dziejów narodu, że zakorzenieni jesteśmy w przeszłości, zakorzenieni jesteśmy w kodeksie wartości, które uosabiają weterani, to wtedy można budować współczesność i można marzyć o przyszłości kształtowanej na tym samym kodzie.